Może chłopa wyczaisz.
Albo on mnie wyczai, no ale cóż, no trudno. Wpadłem, aha. Na hita.
Aha, słyszałem te strzały, no właśnie. Po prawej, po prawej, po prawej, uważaj.
Aha, no i padłem na hita. Na...
Tam w środku są rajderzy. O, fuck, granaty lecą. Apa.
Ło kurde!
Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen?
Walik Tarkova. Idziemy na Lige.
My to wygraliśmy ogólnie, mamy Malphite'a.
No mamy skałę. Coś te najbardziej zjebanego skina do niego. No.
Czekaj, co my mamy?
A.
Fuck. Okej, ciekawe.
Co robi moje W?
Samira. Samira z Zileanem. O Boże, musisz ich obijać.
Jak się tym gankuje?
Dobrze.
No, W odpalasz.
Z wielkim trudem.
Aha, bo ten... Kurde.
Oj, zjebałem.
Nie no, nie mam wam jak wbić ogólnie.
Czemu?
Albo w sumie? Wbijam.
Masz jak wbić.
Nie, teraz mam dopiero. O, kurde, teraz dobrze.
Kurwa, zjała mi.
O,
Dobra, wiej, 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 wiej.
no i elegancko. Ja przeżywam, no i ładnie.
Get over here.
Co on? Aha, on ma ulta Cho'Gatha. To nie zauważyłem nawet.
Czemu? Dobiłeś mi go.
O, co jest? Zlagowało mi grę. Stoję w miejscu.
On stoi w miejscu, nie?
Ty mi też.
O, jest to.
Muszę się cofnąć, wiesz. 1000 golda mamy.
No serio. Ja nie mogę, jaki low jest nim.
Czekaj.
Ale Malphite po szóstce będzie zabijał tego gówniaka.
Albo nie.
Sądzę, że tak.
O, kurwa. O, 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 buddy.
No,
A.
No i...
0-2 Warwick, uuu.
Jak mi z tego ulta wie? Nie spodziewałem. Kurde, mnie to irytuje.
O, znikli.
No. A Mumu idzie na topa.
Mogę się...
Jakiego topa? Co tu gadasz?
Dobra.
Idę.
Idę do ciebie.
O kurde, go wywaliłem z tego. No zabij go. Kurde. Dobra, zabijacie ich. Czyli 3 za 2, to jest dobrze. Ty, Krystal, wiesz, że z tego trzeba wyjść. Ale żeś
No wychodziłem powoli. Michał, zabij go, proszę.
Kurwa.
Nie.
Jaki chuj.
Nie, Irelia.
To kółko przed niego powinny rzucić. Nie wiem, coś takiego.
Niech to sklikło mi się, kurwa, okej?
Ty, przeskoczę przez ten?
Tak.
Mam ich.
O kurde. Co jest?
Dobra, nara.
Zabiłeś mnie, Krisu, nie wiem, czy wiesz.
Czym?
Zabiłeś mnie tą skałą, nie mogłem wyjść.
A przecież widziałeś, że ona jest.
Dzięki. No po co tą skałę?
Ona cię, ale ona cię nie spowalnia.
Kurde, stary, postawiłeś ją tu, ja stałem tu, musiałem ją okrążyć, żeby ten. To zabiłeś mnie nią. Bo nie mogłem wyjść. Krisu, report, kurde, za griefing.
Kurwa się pchamy przez samego mida w tej we w te psia mać cały czas. O, ładnie.
Jak mi go zabrał?
Ty zabrałeś mi tamtego, więc zamknij się.
Nie, to był mój.
Tak, gówno.
Zerkowałem go pierwszy.
Gówno, to nie był twój.
Malphite po prostu ich zabił. Ty kradniesz, kurwa, widać, że czemu ma tyle killi w dżungli, Michał.
Jesteś, kurde, kretynem.
Norbert dobrze mówił, że zawsze kradniesz te kille.
Ty sobie, kurde, mózg komuś musisz ukraść.
No patrz, patrz, teraz będzie tak gadał, nie?
Idę. Pomóc.
Patrz, tego też ci zabiję.
No.
Jak, kurde. Bo był
Widzisz,
To mój.
mój.
patrz, też zajebał.
No, był mój, no co?
Też zajebał.
Co?
On mnie zadenerwował.
Jak sfleszował!
<laughs> Mój kra. Krisu. Ja nie mogę minionków zabijać, chcę minionki pozabijać.
Kurwa mać. Oj, po tobie. Po tobie, Irelia.
Myślę, że do mnie mówisz, że po mnie, kurde. Ale tą grę.
Uratowałem ci dupę tam, Bartek.
A dole się śmieją rzeczy, kurde, różne ciekawe. My sobie weźmy wieżę.
No, Krys. <laughs>
Nie. Specjalnie ci tam dałem tego.
No nie, co ty robisz?
Możemy z tego mieć nawet.
A teraz te gryznę, wiesz.
Ja też mogę gryznąć wieżę? Skup?
Nie, chyba nie.
Ty nie możesz. Tylko ja mogę.
Ty nie masz smaka na wieżę.
A kto mi zabroni, kurde?
Twój stary.
Nie mam. Ty, no nie mogę. No to jakby...
Gryź, kurwa.
<laughs> Report Samira. <laughs>
Wychodzę se z Liguni.
Ligunia spoko było nawet dzisiaj.
Tak. Bardzo fajnie było. Dobranoc.